Dzisiaj możemy wybrać, jaką postacią chcemy zostać. Od normalnego osadnika po najsilniejszego smoka kresu. I jak myślisz, Luczek, w jaką postać mam się zamienić najpierw?
E? Mi się wydaje, że w ogóle te zamiany nie działają. To jest jakaś ściema.
No co ty mówisz? Ja chcę się zamienić w Creepera i zobaczyć, jak on żyje. I czekajcie, jestem Creeperem. Faktycznie się w niego zamieniłem, ale czemu jestem blisko Luczka?
Nie no, nie widzę cię, Pimpek. Wiesz co, mówiłem, że to nie działa. Teraz wracamy do domku i idę spać.
No ja nie wierzę, Luczek się cofa, a tak naprawdę ja jestem Creeperem i chwila, co się za mną pojawiło? Wybuchnij domek Luczka, aby się odmienić. Dlaczego? Ja nie chcę wybuchać domku Luczka, ale nie mam żadnego wyboru. Jeśli chcę być normalny, to muszę podejść do niego i on sobie smacznie śpi. I niestety mam tutaj taką rączkę Creepera, którą teraz użyję, aby a, wybuchnąć mu domek!
O! A, mam jakiś koszmar. Chyba ktoś mi wysadził moją chatę. Pimpek, gdzie jesteś? Tutaj jest jakiś straszny creeper, który jest za moim domem.
Ale czekaj, czemu się nie zamieniłem w normalną postać? Chyba jeszcze nie wybuchnąłem całego domka Luczka, a masz, dostajesz!
O! <laughs> Dlaczego ty mi to wybuchnąłeś? Nie no, wiesz co? Ja tak naprawdę nienawidzę creeperów. Chodź tutaj, muszę cię pokonać!
Nie, poczekaj, nie możesz mnie zabić, bo tak naprawdę to ja byłem tym creeperem i się w niego zamieniłem!
<laughs> Odsuń się, bo tutaj gdzieś jest ten zielony creeper. Widziałeś go, Pimpek?
No ja nie wierzę, przecież to ja się zamieniłem w tą postać, a Luczek cały czas mi nie wierzy, ale teraz zamieniłbym się w kolejną postać i może wybiorę tego Endermana.
<laughs>
Dawaj, ty zamień się ze mną!
Przecież mówiłem ci, że to nie działa. Ty lepiej odbuduj mi mój domek, bo teraz sam to muszę robić.
Sorry, ale ja muszę być teraz tym Endermanem! I gdzie ja jestem? To jest chyba End, a ja jestem Endermanem! Zostałem tą postacią i to jest szkoła dla Endermanów! Czekajcie, ja czegoś nie rozumiem, przecież czegoś takiego normalnie nie ma, a tu są Endermany, które siedzą sobie w ławce.
Czemu, Endermanku, spóźniłeś się na swoją pierwszą lekcję? Siadaj lepiej w ławce, a dzisiaj uczymy się o Endermanach i jak wiesz, Endermany są bardzo straszne.
I jak to straszne, ale ja nie chcę być takim strasznym Endermanem, czy one nie mogą być pomocne?
Absolutnie nie! Endermany są bardzo straszne, a poza tym Endermany mają dużo możliwości, jak wiecie, moi drodzy. I na przykład Endermany mogą podnosić różne bloki.
O tak, ja też jestem Endermanem i mam taką specjalną łapkę, ty, a ja bym mógł podnieść taki bloczek i jako Enderman mogę go rzucić nawet w nauczyciela!
Ho, ho, ho. Hmm. A! Wiesz, że to jest naganne zachowanie, zaraz zawołamy twoich rodziców. Dobrze, dzieciaczki, ale jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli za chwilę wyjdziecie na normalny świat, to uważajcie na wodę.
Co? Endermany nie lubią wody, ale dlaczego ja bym chciał się pokąpać?
Oho, ho. Nie zadawaj takich pytań, po prostu nie lubicie ją i wywalaj, bo już jest koniec lekcji, wychodzić, kochani!
Nie no co? Jak byłem normalną Postacią, to bardzo lubiłem wodę, ale jako Enderman muszę uważać. I chwila, ja tam chyba widzę Luczka, który się tu podbudowywuje.
Bardzo dobrze, że pokonałem smoka. Teraz muszę tylko uważać na głupie endermany.
Tak, ja może podejdę i może nawet powiem Luczkowi: ej, to ja jestem Pimpek, pamiętasz mnie?
O, o, o. A, zostaw mnie, endermanie, szybko! Muszę się podbudować do góry, żeby mnie nie złapał!
Ty, czemu on się aż tak boi?
O, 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 o.
Nie no, ja nie wierzę, jak mogę, a, uderzyć nawet raz!
Muszę w takim razie założyć dynię na moją głowę. Tak, i teraz endermany nie będą mnie widzieć.
Ej, on jest bardzo mądry, bo Endermany nie są wkurzone na gracza, którzy mają taką dynię na głowę, ale wiecie co, mnie to nie obchodzi, przecież to ja jestem Pimpek, nie pamiętasz mnie?
Eee. A! Czekaj, endermanie, czemu ty mnie i tak uderzasz? Muszę wylać tutaj dużo wody!
E, co on takiego robi?
<laughs>
Ja nie mogę dotknąć tej wody, bo ona mnie będzie ranić!
O tak, widzisz, że to działa na ciebie, ty głupi endermanku, a teraz muszę cię pokonać i wlecisz prosto do otchłani!
A co ty robisz i nie zginąłem? Ten Enderman nie był zbyt fajną zamianą. Może zostanę jakąś inną postacią, na przykład taką słodką świnką. Masz ostatnią szansę, razem się w nią zamieńmy.
Ja bym na twoim miejscu jej nie wybierał, bo jestem bardzo głodniutki, zaraz sobie idę zjeść jakąś moją świnkę.
Co ten Luczek w ogóle mówi? O, ja się zamieniam i chwileczkę, jestem świnką, ale czemu jestem w zagrodzie Luczka?
O tak, moje świneczki, dobrze, że was hoduję, teraz idealnie do was przyjdę i was zjem.
E, jak to zjeść? Coś mi się nie podoba. A czemu tutaj Luczek podchodzi z mieczem? On serio jest głodny!
Którą świnkę bym tutaj wybrać? Wydaje mi się, że ta jest bardzo fajna. Tak, zjadłbym cię i ugotował.
E, czekaj, czy on właśnie wybrał mnie? Nie, ja muszę stąd uciec!
A.
O, pomocy!
Wracaj tutaj, świnko, ale w sumie nie będę cię już gonił, bo tutaj mam ich więcej.
O nie, i on faktycznie teraz bierze i rozwala inne świnki. To dlatego mówił, żebym nie zamienił się w tą postać. I czekajcie, czemu tutaj pisze, że muszę zjeść upieczoną świnkę od Luczka, aby zostać normalny?
O tak, widzicie, świnki, dobrze, że was miałem. Teraz będę mógł was zjeść i będę bardzo najedzony, ale pójdę po mojego kolegę Pimpka.
O nie, on tutaj zostawił tą świnkę! A, on zrobił mnie tylko takiego upieczonego. I jest przy moim domku, tylko że on nie wie, że tak naprawdę to ja jestem tą świnką. I teraz będę musiał mu ją zjeść. O, o, ale chwila, czy on właśnie nie wraca do swojego domku? Trudno, miam, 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 dawaj, zjadam całą tą świnkę i nawet zjem mu to wszystko, tylko żebym stał się normalny i tak.
E,
E, Luczek, co ty tutaj robisz?
e. Czy naprawdę to ty byłeś tą świnką, czyli mogłem cię zjeść, a te zamiany działają?
No właśnie, i może w takim razie zamienilibyśmy się w takiego osadnika.
O. O?
To jest fajna postać, co nie? Na pewno byś chciał ją zostać.
Ja nie chcę mieć takiego długiego nosa i lubić emeraldy. Ja wolę zostać takim pillagerem.
Ej, ale czekaj, on jest mega zły. My powinniśmy się razem zamienić w jedną osobę, a ty nie możesz zostać kimś innym. I Luczek się zamienił w tą postać, a ja i tak chcę zostać, o, takim wieśniakiem. I o, mam taki wielki nos. A obok mnie są inni wieśniacy w wiosce. Ej, może chcecie się wymienić, mam mnóstwo emeraldów. <laughs> To jest naprawdę dobre. Ale nie widzę nigdzie Luczka. Gdzie on jest? A, on jest tutaj przed wioską!
Jestem pillagerem i rozwalimy was zaraz!
Chwila, ale ja przecież mogę normalnie uciec, chociaż zaraz tutaj piszę, że muszę pokonać pillagerów, aby się odmienić. Nie, ja nie mam żadnej broni!
Nadchodzimy i zaraz na początku zniszczymy wasze wszystkie uprawy!
O nie, jak ja mam się obronić? Mam troszeczkę żelaza i mógłbym zrobić żelaznego golema, który teraz was pokona!
A właśnie, że nie, bo my lubimy żelazne golemy i one nic mi nie zrobią!
E, jak to, golemie, czemu ty nie atakujesz tych pillagerów? A, no nie, to nic nie daje, moje zabezpieczenie jest zbyt słabe!
Widzisz to i w tym momencie pom, podpalimy wszystko, zaraz zginiecie!
Chwila, jak ja mam niby przetrwać ten atak? Ja zaraz zginę!
Weź ode mnie tą rakietę, mi się nie przyda, ty nas ochronisz!
Jesteś pewien, wieśniaku, że chcesz mi to dać? No dobra, gdzie jesteście? O, wychodźcie tu, a masz, rozwalam was, tak!
Ała, no nie!
Udało mi się, pokonałem ich i zostałem teraz normalny!
Miałeś rację, te zamiany w postaci są mega fajne, a kogo teraz wybieramy?
No ja bym chciał, żebyśmy zostali takim zombie, czy to nie byłoby fajne?
Uuu. Ale szkielet też jest mega ekstra i wiesz co, Pimpek, pom, ja się już tepłem!
No co, jak to? To w takim razie ja zostanę takim, a, zombiakiem i chwila, też nim jestem. I pojawiliśmy się koło siebie, ale czekaj, czy my nie powinniśmy być wrogami? Nie no, szkielet i zombie siebie nie biją.
Fuj, ja nie chcę stać koło tego zombiaka, bo ty jesteś mega niefajny, ale ty, chwileczkę. O, ten słońce mnie teraz podpala!
Czekaj, tak, bo my jesteśmy zombie i szkieletem i nie możemy być na słońcu.
O.
Poczekaj, dawaj tutaj pod ten cień. A ja mam coś, co może nam pomóc. Patrz, mam taką czapeczkę z mojego sklepu Pimpek Shop i jak ją założysz, to na pewno słoneczko cię nie dotknie.
Myślisz, że tak to działa? Dobra, to w takim razie pum, założyłem sobie ją na głowę i wiesz co, pum, teraz sobie wyjdę.
Patrz, ja też ją sobie założyłem i czekaj, ta czapeczka nie działa, ona jest dziurawa!
A! Pum! Dawaj szybko do jakiejś wody!
O, tutaj jakąś wodę widzę szybko, może uda nam się tam przeżyć i... O, udało mi się od razu lepiej, ale czekaj, widzisz co pisze za nami? Wejdź do jaskini, aby się odmienić. Czyli ta woda nie wystarczy, musimy pójść gdzieś do jaskini, a ja żadnej nie widzę.
Tutaj jest ta jaskinia, teraz do niej wejdę.
Jak to nie? To jest zwykły obrazek, a tu nie ma żadnej jaskini. Czekaj, mi się wydaje, że tam po drugiej stronie jest jakaś jaskinia, ale jesteś gotowy? Będziemy musieli przejść przez te słońce szybko!
Mam nadzieję, że nam się to uda, bo naprawdę zaczyna mnie to boleć, a ja jestem szkieletem i mam takie kości słabe.
Tak, proszę, tak, chwila, jesteśmy już w jaskini i...
<coughs> O.
O, udało nam się, a to oznacza, że jesteśmy już normalni. I teraz zostałbym jakąś groźniejszą postacią, może taką nederową. O, zostanę gastem, co ty na to, ty też?
O. Nie no, ja nie chcę być gastem, ja wolę zostać pum, takim piglinem.
Co taką świnką? Ty oszalałeś?
A?
To jest mega słaba zamiana, nawet tego nie klikaj, no ja nie wierzę.
Pum!
Dobra, to ja zostaję gastem. I przeniosło mnie do netheru, a ja faktycznie jestem tą wielką białą kulką i mogę sobie latać. Ale czekajcie, gdzie tutaj jest luczek? Bo nie widzę na razie żadnego piglina. Nawet jak jakiegoś znajdę, to przecież ich jest tak dużo. Jak ja zorientuję się, że to jest on, ale czemu tu jest jakaś klatka i uwięziony piglin w środku?
To jestem ja, Pimpek, pomóż mi, te czarne szkielety mnie tutaj uwięziły!
O O nie, naprawdę, w takim razie, jak ja mam ci pomóc?
Ho, ho, ho.
Gasty rzucają takimi, o, kulami ognia i chodźcie tutaj szkielety, muszę was rozwalić!
Bum. Tak. Szybko musisz się pokonać do ostatniego, bo one chcą mnie zjeść.
Ale spoko, ja już tutaj jestem i właśnie usuwam ostatniego szkieleta.
Ho, ho, ho.
Dobra, teraz tylko muszę cię jakoś wydostać i sorry, ale chyba będę musiał uderzyć, o, tą kulką w tą klatkę!
O. O. Tak, nawalaj i rozwaliła się ta klatka. Teraz tylko jakoś musisz mi pomóc.
Jak ja mam ci pomóc? Musimy się stąd wynosić!
O.
Ale czekaj, zapomniałem, ty nie potrafisz latać, jak ty stąd wyjdziesz?
Aha. Ja może wskoczę na ciebie, tak, przecież chyba można latać na takim gaście, co?
Co? Jak to na gaście? Nie, ty nie możesz na mnie latać! Albo, no dobra, niech ci będzie, wskakuj, tylko zrób to powoli, okej?
O.
I czekaj, dobra, jesteś!
O, tak jest, tylko uważaj, bo mogę spaść stąd.
Nie no, spoko, dobrze się trzymaj, bo ja naprawdę teraz będę mega szybko zasuwać, żeby wrócić z tego netheru i już nie być tym gastem, bo tutaj jest jednak naprawdę niebezpiecznie i dawaj tu!
O. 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 O.
A skoro cię bezpiecznie odsadziłem, to mogę teraz być normalny!
O. Dzięki, że mnie uratowałeś. Teraz zamieniłbym się w coś innego i może, o, w taką wodną postać, może taki żółwik, tylko nie, on jest słaby, może taki delfin.
Tak, delfin byłby super, to co, zamieniamy się razem?
O. Nie, sorry, Pimpek, wiesz co, ja po pierwsze się zamienię.
Ej, ale czekaj, to w takim razie ja muszę zostać żółwikiem, ja też chciałem być, o, delfinem i chwila, czemu jestem taki wolny?
O, a delfinki są za to bardzo szybkie i kto pierwszy będzie tam na końcu tej mety, to wygrywa ten wyścig.
Tylko czekaj, to jest niesprawiedliwe, ja jestem super wolny, a ty jesteś przecież taki szybki jak ten delfin, no nie, to jest niesprawiedliwe!
I ja to chyba wygram, bo delfinki są lepsze.
Ale czekajcie, skoro ja jestem żółwiem, to lepiej widzę wszystko pod wodą i widzę tutaj jakiś napis: zjedz glony, aby zostać szybszym. Ej, to jest niemożliwe, ale żółwiki faktycznie jedzą takie glony i w sumie jakbym zaczął je sobie zjadać, bo one są takie smaczniusie, to am niam niam, chwila, chyba teraz stanę się jakiś większy. I czemu jestem taki szybki?
Chwileczkę, Pimpek, czy naprawdę to ty jesteś tym żółwikiem? Coś mi się wydaje, że ty czegoś się najadłeś, może hamburgerów.
Tak, teraz jestem taki duży i ty powiedziałeś, że będziesz pierwszy, patrz jak ja wyskoczyłem.
O, o, o.
I co, teraz jestem na mecie jako pierwszy i udało mi się odmienić, pomimo tego, że miałem gorszą zamianę.
O. Jaką mocną postać by teraz sobie wybrać? Może tą wiedźmę, bo ona jest fajna.
Tak, ale wiesz co, ja chcę wybrać tą wiedźmę.
Hmm.
Tak, już się w nią zamieniłem, haha.
O.
Mam taki wielki nos i mnóstwo mikstur, może bym ich na ciebie użył.
Posuń się, Pimpek, ja też chcę zostać taką wiedźmą, bo ona jest fajna.
O nie, nie pozwolę ci na to, ja usunę ten przycisk, ahaha, i teraz już nigdy ją nie zostaniesz, a ja rzucę w ciebie miksturką zmniejszenia i chwileczkę, jaki ty jesteś malutki.
O! A! Nie, Pimpek, to ja chciałem być wiedźmą, ty we mnie zgapiasz ode mnie.
Dobra, sorki, dobra, staj się jednak normalny, bo nie chcę, żebyś był taki mały.
O!
I chwila, mam jeszcze miksturę grubości.
Uuu.
Ej, chciałbyś być może troszkę grubszy?
Nie, nie chcę być Pimpek, bo wtedy będę, a, bardzo głodny, a miam, miam, zjadłbym sobie wszystko.
A masz! Ej, faktycznie, jaki ty jesteś grubiutki, ale czekaj, czemu ty idziesz do mojego domku?
Nom, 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 nom.
Ty mi go
Nom, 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 nom.
Taki twój sklepik, om niom niom, wsuwam każdą koszulkę i wszystko. Om niom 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 niom.
Nie, chwila, muszę teraz rzucić w ciebie miksturą starości, a masz i...
Po...
Zaraz, ale ty jesteś teraz staruchem.
Pimpek, ta wiedźma jest naprawdę za mocna, chyba zaraz będzie mój czas i odejdę.
Nie, nie możesz odejść, co ty w ogóle mówisz? Może w takim razie rzucę w ciebie miksturą mięśni i teraz jesteś, u, ale umieśniony.
Pu. Dzięki, Pimpek, wiesz co, ta potka akurat podoba mi się bardzo, jestem naprawdę najmocniejszy, mogę teraz bić się z każdym.
Ale poczekaj, ja mam jeszcze jedną miksturę, to jest mikstura straszności.
Ha, ha, ha.
Nie ruszaj się, jak w ciebie teraz nią rzucę, to... O, Luczek, czemu ty jesteś taki wielki i straszny?
A teraz to mam ochotę zjeść ciebie, straszna wiedźmo. Chodź tutaj, muszę cię zjeść.
A nie, dobra, staj się normalny, rzucam cały czas ciebie miksturami, proszę tylko, o nie! Co tobie się stało? Ja na szczęście też już jestem normalny.
Nie pozwolę ci na to, żebyś ty się zamieniał w najlepsze mobki. Teraz ja muszę wybrać coś dobrego i może tutaj na końcu wybiorę sobie, o, na przykład takiego Wardena.
On jest taki potężny, ale czekaj, ty już wtedy zostajesz bossem, no nie, i czemu ty jesteś tutaj?
O,
O, o, ty mnie zaraz zniszczysz!
Tak, Pimpek, i jestem ciekawy, co ty weźmiesz, bo ja po, mogę uderzać takim mocnym moim ogniem.
Ej, co to jest za ogień? Nie, ja chcę w takim razie wybrać Withera i ja mogę latać, a nawet mam taką specjalną różdżkę i czekaj, może zrobimy teraz pojedynek, kto będzie silniejszy? Ej, dawaj, próbuj mnie uderzyć!
No przecież wiadomo, że Warden jest lepszy, a masz, dostajesz teraz.
Tylko czekaj, ty mnie nawet nie jesteś w stanie dosięgnąć, a ja jestem w stanie cię rozwalić!
O nie, i dedłem.
No nie, jaki ten Warden u ciebie był mega słaby!
To już jest przesada, teraz zamienię się w najlepszego mobka, czyli w takiego smoka i pum, ja nim zostanę.
No co, ja też muszę zostać tym smokiem! I przyniósł mnie do endu jako taki prawdziwy smok! A, mogę nawet zionąć ogniem!
Ale wiesz co, w tym endzie nie ma miejsca na dwa smoki, chodź tutaj, muszę cię rozwalić.
Ej, ty też masz taki ogień, ale mój jest silniejszy i teraz cię rozwalam!
O nie, chwileczkę, ja w tym momencie, o, tracę moje moce, jestem na ziemi.
Tak, o to chodzi, chodź tutaj, muszę cię podpalić! I pokonałem tego smoka, a ja zostałem najlepszą postacią na świecie!
O,